O, już, już, już tutaj.
To ten domeczek?
I Euzebiusza, czyli mamy dwóch.
Dobry.
O.
Dobry.
Dzień dobry.
Jana i Euzebiusza Niewęgłowskich poszukuję.
Kogo?
Jana i Euzebiusza Niewęgłowskich.
Dlaczego?
Komornik się kłania. W alimentach.
Ja. Nie wiem, głos ja.
A Euzebiusz jest w domu?
Jest.
Możemy pogadać chwilę?
On nie bardzo w stanie odpowiadać.
On? A czego?
Ja go budzę.
Obudzi go pan, pogadamy sobie chwilkę.
Ale
Komornik pan powie, że przyjechał, legitymacja.
W sprawie alimentów.
W sprawie alimentów nie płacicie, chłopy. Płacicie te alimenty? No.
zajęcie pan robić będzie.
Nie będę robił.
Nie ma co tam u pana zajmować, a to...
Co tu u was zajmować? Dzień dobry.
Dzień dobry.
Uszanowanie. Pan ma jak na imię?
Nie ma głoski Albert.
Albert.
Nie, to nie dotyczy Albert.
To nie jest. Czyli pan Jan. A Euzebiusz?
Mieszkanie chyba oni postawią.
Euzebiusz.
Też jest.
Gdzie jest?
Czekają.
Euzebiusz uciekł nam na dół.
A tu? Panie Euzebiuszu, prosimy tutaj. To do pana jestem, no.
Postoję.
Pan Euzebiusz.
A pani się
Proszę, pan przejdzie.
Nie, postoję. Ja cały czas w samochodzie siedzę, to...
Proszę pana, przede wszystkim pana się spytam, z kim pan rozmawia.
No. Z kim ja jestem, tak?
Tak.
Komornik sądowy Andrzej Sienkiewicz, rewir pierwszy Radzyń Podlaski. Przeczytać proszę, jeden, drugi. Wiemy, o co chodzi?
Nie. Z wizytówki, tylko zdjąłem to
Powiedzieli.
Jest podobny?
i wszystko. No jak najbardziej.
Proszę pana.
Panie komornik, słuchaj
Proszę
Nie, on jest pisaty, ani czytaty.
pan, taka sprawa, nie wiem, prawda.
Proszę, to jestem ja.
Tak, tak.
Możemy teraz sobie przeprowadzić na spokojnie,
Obywatela.
Tak.
opisać, jak żyjecie, z czego żyjecie.
Zaraz usiądź. No
A jaka nawigacja?
Panie, jak skończymy, zostawię wam na fajki.
Cisza! Panowie! Cisza!
Panowie, no bo chcemy cokolwiek...
Jan Niewęgłowski.
Nie, nie.
Panowie są trochę wypici dzisiaj chyba, czy nie?
Nie.
ja przyznam się, że tak.
Nie szczerze, tylko po...
Albert ma rentę i wszyscy żyją z Alberta renty.
No, a Alberta renty, tak.
Dobrze? No.
Wiele pani Zosia zna się na tym, nawet powiedział.
Pani kierowniczko, prawda pani kierowniczka
A tak?
No, bo ja czasem was tutaj
powiedziała.
Czyli
No jest dobra,
odwiedzam.
żyjecie z renty brata wszyscy, tak można powiedzieć?
No we trzech.
ja jestem dobry chłopak i chuj.
Renty brata, dzienny
We trzech.
Żyjemy, no.
renty we trzech.
Matka już nie żyje świętej pamięci, tak?
Nie, i
Nie żyją, no.
A ojciec jeszcze nie żyje.
ojciec nie żyje, matka nie żyje.
Dobrze, i utrzymujecie się z renty brata wszyscy.
Nie.
Wy żadnych...
Z Alberta Niewęgłowskiego utrzymuję się na razie
Alberta Niewęgłowskiego, tak.
Ja muszę się nami
jak...
A co tam...
mleko było.
Panie Niewęgłowski, a co pan tam pije takiego fioletowego?
Ale co?
Nie, a to wódka radziecka, o,
<laughs> Chrabąszcz!
Panie
Brawo, <laughs> no.
chrabosza,
kierowniku, proszę mi nie zabierać tego.
Nie zabiorę, bo pan jest u nas, nie jest dłużnikiem.
trzymaj,
Pan jesteś czysty u
Dużo.
ale teraz
komornika jak łza.
No.
patrz.
W związku z tym, że tak wyczuwam, że chyba coś żeście dzisiaj jednak wypili, to mogę tylko sobie notatkę urzędową sporządzić.
Podpisał komuś. Ja nie wypijam, bo za pana nie dziąsał.
Poręczenie.
Mam i...
I nie pije pan, tak?
No skąd?
W ogóle?
Nie wolno mówić, a
Wszystko.
Mleka nawet nie mogę do ust.
jeszcze raz by nabył się od razu na nim.
No dobrze. No dobra, na formie notatki, że z źródeł dochodu z renty.
A ja piję.
Nie, papierosa nie ma.
Z dochodów Alberta Niewęgłowskiego.
Ja to dużo, jakby to się stało.
Bo ja na psychiatrach byłem.
Jak mnie pan dasz robotę, to ja
Ale...
Ty nie pójdziesz w ogóle do roboty.
Cały czas idę do roboty.
Majątku widzę tu żadnego jakiegoś takiego, żeby coś,
Nie ma
Po
to tak jak
żadnego majątku.
co to widać?
widać, tak? To co widać na was, tak?
Co pan chce wziąć?
Panie kierowniku! Panie kierowniku!
Żarówkę?
Panie kierowniku!
Skarpetki dziurawe zostały tylko, tak?
O, a zobacz pan, palec wydarty.
Przepraszam bardzo. Ale cały czas nawigacja tego.
<laughs>
No bo teraz
Dobra.
No co to tu oglądać, jak tu nic nie ma do oglądania.
tak jest.
No nie ma nic.
Papierosa nawet nie mam. No i co pan zrobisz?
No, no.
I na papierosy nie mam. 5 złotych proszę mi pożyczyć.
Tak?
Tak.
Szczere
Na serio?
Szczerze.
serce mam, ale dam.
Nie, a dlaczego
Ile fajki teraz kosztują, chłopie? Bo ja nie palę.
Co?
Ile fajki kosztują?
4,80 to 5 już.
No 5 złotych mi daj.
To 20 no denaturat.
5 to ja wiecie, że nie mam.
Szkodny dziad.
Kierownik.
Szkoda mi.
Masz pan.
Ja powiedziałem, że panią.
Ja już tu się